Do wynajęcia lokale handlowo-usługowe w nowo pobudowanym budynku w Popowie. W otoczeniu marketu spożywczego Lewiatan o już ugruntowanej lokalnej pozycji na rynku, Urzędu Poczty Polskiej, paczkomatu i myjni samoobsługowej. Powierzchnie lokali tak naprawdę dostosowane do wymagań najemcy. Może to być siedemdziesiąt, sto, dwieście, trzysta czy nawet trzysta siedemdziesiąt metrów kwadratowych. Samo miejsce o tygodniowym natężeniu ruchu na poziomie kilku tysięcy klientów. Przed lokalami parking na kilkadziesiąt samochodów. Jeżeli szukasz lokalu pod rozwój swojego biznesu, to miejsce jest dla Ciebie.